W Gminnym Ośrodku Kultury w Gorzycach miał miejsce wernisaż prac pochodzącej z Kolbuszowej Kamili Byczek, obecnie studentki grafiki w Instytucie Sztuk Pięknych w Rzeszowie. Wystawę, na którą składają się jej rysunki, obrazy, a także zdjęcia, zatytułowała ULOTNE.
ULOTNE dlatego, że tak naprawdę swoje prace tworzę pod wpływem czasu, pod wpływem emocji, jakie w danym momencie życia panują we mnie. Są to dzieła, które staram się nie naśladować z natury, tylko właśnie z głębi siebie, właśnie poprzez emocje, poprzez machnięcie ręką, że tak to ujmę.
Wystawa prezentowana w Gminnym Ośrodku Kultury w Gorzycach jest debiutancką solową ekspozycją Kamili.
W swoim dorobku artystycznym mam kilka wystaw, tyle że grupowych, zbiorowych z mojej uczelni. Myślę, że to jest najlepszy czas dla mnie tak naprawdę, żeby zacząć wystawiać się indywidualnie, bo jestem na trzecim roku, zaczęłam właśnie trzeci rok studiów i później będę dopiero myślała o tym, żeby zacząć pisać pracę magisterską. Dlatego teraz mam wolny czas na to i mogę zacząć się wystawiać.
Jak mówi Kamila Byczek, jest artystką otwartą na sztukę. Ciekawi ją zarówno grafika, malarstwo, rysunek, jak i fotografia. W każdej z tych dziedzin szuka własnego ja. Prace różnią się też tematyką, ale wszystkie mają wspólny mianownik.
Wszystkie te prace, może nie widać do końca tego, ale dla mnie się łączą ze sobą, bo są to moje wspomnienia, są to chwile ulotne, które tak naprawdę w jakiś sposób mnie zainteresowały. Są to prace, które ukazują szczególnie ważne dla mnie rzeczy tak naprawdę.
Na wernisażu wystawy obecni byli rodzina i przyjaciele Kamili. Dzieła młodej artystki obejrzał również wójt gminy Leszek Surdy. Wystawę można będzie oglądać do końca października.